Kolejne zadanie, jakie mam, to przez rzekę. I tą przyczepę muszę przetransportować przez rzekę. Tam widać już cel. O, a ja się <laughs> zawiesiłem. Dobra, z pomocą wyciągarki się udało odwiesić. Jakoś tutaj bokiem bym potrzebował. Oj, tylko żeby się nie przewrócić. Ogólnie transport jest dość blisko. W sensie odległość od początku zadania i końca jest niewielka, ale niestety przez rzekę trzeba przejechać. Trochę te fale mnie ściągają. W sumie to było prostsze, niż się spodziewałem. Udało się. Teraz muszę podjechać po betonową płytę. Płyta betonowa, ładuj. To musi być ciężkie, taka płyta betonowa. Oj. No i niestety przewróciłem się, zgasł mi silnik, więc muszę się odholować. Dobra, już prawie jestem przy tej płycie. Spróbuję ją teraz sobie załadować. Mam nadzieję, że się nie wywrócę. Na szczęście udało się. Bez żadnych problemów. I troszkę za szybko chyba jechałem, a w tej grze prędkość to największy wróg gracza. Znowu ten ciasny przesmyk. Tutaj na styk ta ciężarówka przejeżdża. W sumie rzadko używam blokady dyferencjału tutaj, a teraz tak sprawdziłem i dużo to daje. W końcu też jest jakaś ładna pogoda w tej grze. Tak to co chwilę pada. Znowu sobie tutaj skrócę drogę. Przydałby się mocniejszy silnik trochę. No i jestem na miejscu. Rozładuj, solidne fundamenty, zadanie wykonane. I już tą część mapy wyczyściłem z zadań.